We Włoszech nazywają je gnokami. W Polsce zwykłe kopytka ziemniaczane. Prosta historia z kopytkami w rolach głównych. Do przygotowania tego dania będziemy potrzebować patelni, ale o nieco wyższym rancie, dlatego że za chwilę wskoczą tutaj gotujące się kopytka, no i składniki, które spowodują, że z kopytek powstanie prawie pasta, ale po polsku. Jako pierwsze wskakuje na olej rozgrzany oczywiście wędzony boczek. Dołożę do niego dobrej wędzonej polskiej kiełbasy podsuszanej. Czy ja coś widzę? Nic nie widzę. I nic nie widząc, albo już widząc, zaczynam to wszystko razem łączyć. Pasta po polsku, kopytka ziemniaczane, do tego młoda kapusta, pyszna wędzonka. Proste historie, moje historie, bardzo wam polecam. Talerz, lekkie poruszenie. Proste historie, moje historie, oczywiście, że tak. A z czym związane? Z kopytkami ziemniaczanymi. Zobaczcie, jakie to danie jest proste. Polecam.